Chciałem się spytać o sytuację w szpitalu garwolińskim, o pana Krzysztofa Żochowskiego.
O, tu nie, w tym nie jestem bardzo zorientowany, ale no, słyszałem, że takie tam ma jakieś tyły, ale o co chodzi, to nie wiem, nic nie powiem.
No odwołanie generalnie jego chodzi i zarzuty takie postawione, że pracował sobie w karetce, nie pełnił obowiązku dyrektora.
A no to właśnie, to ja na dwóch firmach robił i na dwóch firm pieniądze brał, a był gdzie indziej.
Ma pan jakieś doświadczenie ze szpitalem?
No w tej chwili to nie. W tej chwili, No miałem, no ale lat kiedyś to też byłem w szpitalu, no wyszłem, nie powiem, bo wszystko dobrze.
A miał pan jakieś... Ale co, ocenia pan pozytywnie, tak?
Pozytywnie, tam, ale to nie z tym, nie z Żochowskim miałem styczności.
Mhm.
Miałem takim doktorem, no jak to się mówi, Brzozowski.
Aha.
Takim Brzozowskim. Mnie uratował. Miałem migotanie komór takie, to mnie uratował.
Na razie.
Zdrowia.
Ale ortopedia, kardiologia, też słyszałem, że bardzo dobra.
Tak, tak, tak. Ja też słyszałam, że dobra.
Po ile paski?
20 zł.
I co, oryginalna skóra?
Tak. Daj 15.
No to dychę.
Daj dychę.
Nawet za dychę, a było 20 przed chwilą.
Tak. Daj dychę.
Ale to taki paseczek na takiego chłopa, ja mam człowieku 2 metry, a potrzebuję z 5 centymetrów paska.
Pasek nie chcesz?
Z 20 zł już mi na 10 zł zrobił.
Daj 15. Daj dychę.
5 zł ci mogę dać za to.
To jest normalu.
Bo trzynastki niedługo będą na kontach.
No.
Na co pani wyda tą trzynastkę?
Na co wydam? Na jedzenie.
No ale to jest aż tak źle, żeby nie odłożyć tej trzynastki?
O! Co? Jest gorzej jak źle.
Każdy grosz potrzebny. <laughs> Co dają, trzeba brać.
A na kogo pan będzie głosował w wyborach?
Ja? Nawrockiego.
A dlaczego?
No bo go uważam, ma dobry plan, kurde, widzę.
Przecież pan z Garwolina jest?
Nie, obok Garwolina.
A no właśnie, bo tutaj wszyscy w Garwolinie to podobno pisowscy.
No <laughs> to co, to źle?
Nie wiem, pan mi powie.
To źle? Ja uważam, że nieźle. Dobrze jest, mi się podobuje to.
Przecież podobno są na kontach już.
O, na kontach były kiedyś, ale nie teraz.
To nie ma ludzi, siada wszystko. Było lepiej, jest gorzej. Jest gorzej, zakłady rozwiązują, dupa jest.
Jak to ktoś powiedział, dobrze to już było, nie?
No jak, panie, już jest tragizm teraz się robi, coraz gorzej. Dobre.
No dobra, dobra, dziękuję.
Coraz gorzej. Gdzie bym nie był, na którym rynku, czy w Grójcu, czy na giełdzie w Słomczynie jest mało ludzi. Ludzie nie mają pieniędzy po prostu i co? Nie chodzą, tak? No co, przyjdzie na targ popatrzeć, no to po co przyjść, tak? Buty zdzierać? Mało, zobaczcie, no. Tu kiedyś rządki były, samochodów stało i ile było ludzi na zakupy, a teraz nie ma.
No pani mówi, pani nam tam powiedziała, że w ogóle tej trzynastki, co dostanie, to nie da się odłożyć, że wszystko idzie na życie.
No, no. Drogie jest życie, nie? Jedzenie jest bardzo drogie. No i co się, nic nie poradzi się.
Dobra, dziękuję.
Każdy mówi, że było dobrze, było dobrze, a jest gorzej, nie? A każdy liczył, że będzie lepiej, a to nie jest tak. Odwrotnie to poszło jednak.
No dobra, ale jak PiSowiec zostanie prezydentem, czy to lepiej?
No to będzie lepiej po mojemu, no. Po mojemu będzie lepiej.
Czyli na Nawrockiego.
No, tak myślę, no. Większość na niego będzie głosowało. Tak myślę, oni tylko w tych sondażach mówią, że ten ma Trzaskowski tyle, ten tamten ma tyle.
No ale Braun był ostatnio w Garwolinie i mówi, że tak naprawdę sondaże kłamią.
Nie, ten to wariat, panie, o czym pan mówisz, o tym Braunie to kurwa idiota, to nie jest człowiek na prezydenta.
Ale co, uważa pan, że ludzie faktycznie nie mają pieniędzy?
Jest zauważalny spadek zakupów. Tak jakby się ludzie zaczynali liczyć z pieniądzem. Moim zdaniem, no widać to. Widać. A co będzie dalej? No zobaczymy. Ogólnie sytuacja na całym świecie jest niewesoła. Także to... Cóż tu więcej powiedzieć?
A pan z Garwolina jest? Czy z okolic tutaj?
Z okolic.
Co jest w Otwockim takiego, czego nie ma w Garwolinie? Co Garwolin mógłby się nauczyć od powiatu otwockiego?
Mogę powiedzieć tylko, że w powiecie otwockim jest, a czy u was tu jest stan ulic w dużo lepszym stanie niż w powiecie otwockim, szczególnie w Otwocku. Tam wiecznie kopią, tam się zawsze coś dzieje. Także na pewno tu jest u was większy porządek niż w Otwocku. Takie jest moje zdanie.
Mhm.
Ale no, żeby było lepiej, musi być chwilę gorzej.
Nie no, jasne. Pomimo tego, że mówią, że wszyscy dostaną, to i tak nikt nie dostanie tej trzynastki.
Proszę pana, to błędnie ludzie mówią. Nie chcę tej... Czego? Czekamy na trzynastki. Wczoraj było ogłoszone, że dostaniemy i chyba czas najwyższy.
No dobrze, a niech pani powie, bo tutaj pewna pani im powiedziała, że w ogóle tej trzynastki jak dostanie, to tylko na przeżycie, że nawet nie da się jej odłożyć. To prawda?
No ja nie wiem, ile by chcieli ludzie dostać tej trzynastki. Ja myślę, że dostajemy tyle, ile
Wypracowali.
ileśmy wypracowali i nie chciejmy, żeby nam państwo dało ponad to, co jest niemożliwe. No bo tak uważam.
Mhm. No bo ludzie chyba nauczeni są strasznie narzekania teraz, tak?
Narzekania i tylko na socjal liczą. Ale ten socjal to jest niezbyt potrzebny, mnie się wydaje. Nie wszystkim.
Nie chcę już mówić, bo...
No nie no, ale według mnie ja jestem tego samego zdania co pani tak naprawdę. Jeżeli, wiadomo, jeżeli ludziom się teraz zabierze, no to ludzie będą źli i pójdą
Ale co się ma zabrać? Obiecane i dostajemy, no. Tylko ludzie sami tworzą takie sytuacje, że o, ktoś nam zabierze, kto nam może zabrać? No nie chciejmy, tak jak mówię, tego, cośmy nie wypracowali.
A ja panu zdradzę tajemnicę, emerytura przyszła i dopompowano pieniążka trochę i dzisiaj jadę się zapytać, czy czasem emerytura nie weszła.
No to ładnie, proszę bardzo.
Także jestem, no...
No dobra, a teraz inne pytanie, bo tutaj pani powiedziała, że ta trzynastka, co ją dostanie, to nawet na przeżycie, że ona nawet nie odłoży tego, tylko będzie na przeżycie. Jak to u pana jest?
Proszę pana, bo trzynastka to nie jest na odkładanie, tylko na bieżące wydatki. Trzeba palcem po globusie przejechać i coś się dołoży i starczy.
No i takie podejście lubię. No.
No, a nie, no, odkładać to tam nie ma co, no bo no co pan tam odłożysz, no. Także dobrze, że w ogóle jest trochę, bo dawniej nie było nic i też trzeba było.
A pan tu z Garwolina jest?
Nie, jestem z Maciejowic.
Maciejowic. No w Maciejowicach fajną władzę teraz macie. Słyszałem, że rynek cały będzie do modernizacji.
No, będzie, idzie w dobrym kierunku. No.
I ja z Maciejowic razem. Nawet żeśmy razem do szkoły chodzili, do podstawówki.
Do podstawówkiśmy chodzili razem, żeśmy się spotkali dzisiaj.
Sobie pomagali.
<laughs> Może tak nie do końca z Maciejowic, ale z gminy Maciejowic. Także u nas pozytywne rzeczy się dzieją w gminie Maciejowice.
No dobrze, a doszły mnie słuchy, że tam ludzie zaczynają narzekać na ten, bo będą ściągać bruk i tak dalej.
Proszę pana, kto komu dobrze dogodzi. Sporadycznie, a resztę to jak za dobrze, to się szuka później nie wiadomo czego, nie wiadomo czego. No szuka się jakichś takich zmian, które no ten bruk, no coś tam mają zostawić, tak słyszałem, a resztę no trzeba trochę wyasfaltować, bo te panie chodzą teraz w szpilkach wysokich, no jak po tym bruku iść, no. <laughs> To się nie da, To się nie da, no.
Nie, no jasne, racja.
Czy odpust, czy coś jest, czy ten, no to ten bruk jest taki, no może historycznie jest wartościowy, ale nie jest, ale nie do końca wygodny. No.
U nas w Maciejowicach bardzo się zmieniło, super jesteśmy, władza jest bardzo dobra, kurde. I naprawdę idzie wszystko do przodu.
A starostwo z Garwolina trochę pomaga?
I starostwo też pomaga.
No jakiś tam podpis zawsze muszą złożyć.
No właśnie, a teraz chcą odwołać starostwo, bo nic nie robi.
Zobaczymy, co to dalej wyjdzie, ale nic dobrego to nie robi, te bijatyki ich między sobą, bo to każda bijatyka
Też tak uważam.
Zgoda zawsze, niezgoda rujnuje, no.
nawet i w domu, Nawet i w domu to nic nie buduje, tylko no tak kolega mówi, rujnuje. No.
Tak jest.
A my już 42 lata i budujemy, a nie rujnujemy z żoną.
Pięknie. To wszystkiego dobrego, dziękuję bardzo.
Ja mam jedno konto z żoną i ja nawet nie wiem, ile ja tam mam pieniędzy.
O kurczę, to żona.
Biorę od żony pieniądze i idę na rynek, kupuję i to wszystko.
Bo ma dobrą żonę.
No pewnie, najlepszą.
Najlepszą.
Nie.
Nie planuję, co zrobię z tą trzynastką. Pewnie się rozpłynie, jak wszystko inne.
Mhm. No dobrze, ale da się odłożyć w ogóle w dzisiejszych czasach? Bo tutaj ludzie strasznie narzekają, że pomimo tego, że chcą, żeby teraz Nawrocki doszedł jako prezydent, ale może i nie, może sami nie wiedzą, jak to teraz będzie.
I mają rację. Politycy dają nam trudne rzeczy do rozwiązania. Myślę, że powinni się sami zwinąć i dać nam żyć w spokoju.
Ale jak jest zdrowie, to z wszystkim można sobie poradzić.
Jasne, a niech pani powie,
No. A ja nie mam trzynastki, nie mam emerytury, mąż mnie utrzymuje, jestem szczęśliwa.
bo podobno trzynastki już na kontach są.
Nie wierzę w to.
Ale nie wierzy pani, że dostanie trzynastkę, czy że...
No nie, że są, bo coś słyszałam, że podobno będą przedłużać termin. Będzie zmieniony termin, że będzie w maju, ale nie wiem, czy to prawda.
Dobra, a bo jedna pani mi tu powiedziała, że ta trzynastka tak naprawdę będzie, ale że nie da się jej odłożyć. Jak to jest?
No, na pewno wszystko już dużo droższe, niestety, ale w ciągu roku bardzo ceny poszły do góry. Społeczeństwo oszukane, no i tyle.
A lokalna władza tutaj, jak pani ocenia to w ogóle pracę?
Ja lokalną władzę oceniam bardzo dobrze.
Obiecują dużo, bo chyba ze 2000 brutto. Ale ile to będzie, to nie wiemy.
A tutaj o powiat też chciałem spytać, jakieś do czynienia ze szpitalem garwolińskim panowie mieli?
O, miałem, ale na endoprotezę to do listopada czekać. A więcej to nie wiem, bo byłem zainteresowany i do Warszawy złożyłem.
Mhm.
To w maju już mam mieć robione.
Mam nie za wielką, to mi się przyda.
Bo pani tutaj powiedziała, że dostanie trzynastkę, ale w ogóle nie da się jej odłożyć, że tylko na życie pójdzie.
Dobra. No na życie pójdzie, na co? To tylko drogo jest. A co za tej trzynastki tam? 170 zł będzie?
Pani, przepraszam, jak tam biznes w Garwolinie?
O, bardzo słabo, bardzo słabo.
A co pan ma fajnego?
Nie chodzi. Krętarki, firanki mam, garki mam.
Ale to wszystko oryginał, tak?
No, tak.
No to dobre narzędzia, może jakąś promocję zrobić, że dla mieszkańców Garwolina 5% rabatu.
Robi promocję, tak. Robi promocję, to nie kupi ludzi. Bardzo ciężko.
Ale jak ciężko, jak widzę, złote zęby pan ma.
A, złote zęby nie tutaj zarobiłem. No.
Ale w Garwolinie najlepsi medycy są.